dwudziestego szóstego kwietnia absolwenci szkół podstawowych mieli okazję zapoznać się z ofertą edukacyjną pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach podczas Dnia Otwartego.
Myślą przewodnią zaproszenia dzisiaj ósmoklasistów jest pokazanie naszej szkoły z takiej strony bardzo życzliwej, serdecznej i dobrej atmosfery, która tutaj od wielu lat panuje w naszej szkole. Dlatego z ogromną ochotą pokazujemy sale lekcyjne. Nauczyciele przedstawiają informacje, w jaki sposób nauczają swoich przedmiotów. Interesujące jest spotkanie na sali, które przedstawia prezentację, ofertę edukacyjną naszej szkoły. W tym roku zaplanowaliśmy na przyszły rok szkolny cztery klasy pierwsze. Takim nowum jest klasa z oddziałem sportowym, pływanie, i tutaj bardzo zachęcamy uczniów, aby aplikowali do tej klasy. Wnioski można składać od szesnastego maja do dwudziestego czerwca. Możecie w naszej szkole rozwijać swoje zainteresowania, uczestniczyć w wielu zajęciach dodatkowych. Nauczyciele pracują z pasją, są bardzo dobrze wykwalifikowani, z ogromną wiedzą i ogromną życzliwością do swoich uczniów.
Podczas ciekawie przygotowanych prezentacji uczniowie Zielonego zachęcali młodszych kolegów do wstąpienia w jego szeregi.
Taki już los ucznia ósmej klasy szkoły podstawowej, że oprócz stresu związanego z egzaminami, musi się głowić nad pytaniami dotyczącymi jego przyszłości, takimi jak którą szkołę mam wybrać, co dana szkoła jest mi w stanie zaoferować, czy będę się tutaj dobrze czuł, jaki profil klasy będzie dla mnie odpowiedni i wiele innych. Na te i wszystkie pytania, które dzisiaj do nas będziecie kierować, z którymi do nas przyszliście, postaramy się odpowiedzieć.
Nasze koleżanki i koledzy pod okiem nauczycieli przygotowali dla Was wiele atrakcyjnych prezentacji multimedialnych, gier, pokazów doświadczalnych, dzięki którym będziecie się mogli przekonać o tym, jak ciekawa i niekonwencjonalna może być nauka poszczególnych przedmiotów w szkole średniej. Jakby to określił pewien znany krytyk kulinarny?
Czeka Was niezwykła wędrówka po budynku z bogatą historią, który na co dzień stanowi miejsce spotkań młodych ludzi pragnących mierzyć się z problemami tego pięknego, a jednocześnie skomplikowanego świata.
Jesteśmy w trzeciej klasie po podstawówce. E, Nasza klasa jest to klasa politechniczna, ponieważ jej rozszerzenia są to przedmioty ścisłe. Jest to biologia, chemia, matematyka, geografia, informatyka i fizyka. Ale spokojnie, nikt nie rozszerza sześciu przedmiotów. My jesteśmy w grupie rozszerzenia matematyki, geografii oraz informatyki. Nasza szkoła ma współpracę z Politechniką Warszawską i dzięki współpracy z Politechniką w tamtym roku mogliśmy odbyć e, warsztaty. Podczas nich nauczyliśmy się, jakie są różne rodzaje robotów, e, jak programować takie roboty oraz jak je składać. Dostaliśmy od Politechniki właśnie takie roboty. Były one oczywiście rozłożone. Naszym zadaniem było złożyć je i zaprogramować i właśnie dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać rezultaty tego, jak zaprogramowaliśmy wszystkie roboty.
Zapraszamy na rozszerzenie z informatyki, tam właśnie robimy takie rzeczy. Uczymy się składać komputery na przykład. Wszystko co informatyczne, naprawdę zachęcamy, żeby przyjść do tej szkoły na profil informatyczny.
Na profilu matematyczno-geograficzno-informatycznym jestem.
Chodzę do klasy pierwszej C. Rozszerzam polski i historię oraz angielski. No, na naszym przykładzie możemy pokazać, że szkoła oferuje to, że możemy rozwijać swoje hobby i nie stopuje nas w tym, wręcz nas rozwija. Warto jest mieć jakieś swoje zainteresowania, bo to jest fajne. <laughs>
Obydwie trenujemy kickboxing już od ośmiu lat. Mamy czwarte stopnie i zachęcamy wszystkich, którzy zastanawiają się nad wybraniem profilu sportowego.
Nie zabrakło również ciepłych pozdrowień od znanych absolwentów pierwszego L O.
Kochani, ja nie żartuję. Jak mówię, to znaczy, że wiem. A wiem, ponieważ sama jestem absolwentką pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach. Zatem, moi drodzy, moje zielone zaprasza również Was. <laughs> A ja tymczasem ściskam Was, wysyłam dużo, dużo uśmiechu i życzę wielu sukcesów w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Pozdrawiam, Kinga Zawodnik.
E, Uczyłam się w klasie matematyczno-fizycznej. Mimo to dostałam się na każdy wymarzony przeze mnie kierunek studiów humanistycznych. Dlatego uważam, że to bardzo dobra szkoła. Z tego co wiem, do dzisiaj uczy tam języka polskiego pani Grażyna Ambroziewicz, moja ulubiona nauczycielka, którą serdecznie pozdrawiam, jak również moja koleżanka ze szkolnej ławki Izabela Barcikowska-Poźnik. Zacne grono pedagogiczne. Polecam e, Liceum Ogólnokształcące w Kozienicach. E, Katarzyna Maciuk.
Zwiedzająca tego dnia liceum młodzież mogła wziąć udział w licznych quizach, konkursach oraz doświadczeniach fizycznych, chemicznych czy biologicznych. Każdy zainteresowany mógł obejrzeć nowoczesne wyposażenie sal, zaplecze naukowe i sportowe.
Zgodnie z informacjami zawartymi w ofercie placówki, pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach odznacza się nowoczesnością, wykwalifikowaną i doświadczoną kadrą pedagogiczną, wysokim poziomem nauczania, wysoką zdawalnością matury, bogatą ofertą zajęć dodatkowych oraz życzliwością i twórczą atmosferą. Oferta edukacyjna Zielonego nieustannie dostosowywana jest do potrzeb i oczekiwań młodzieży. Pozwala uczniom na rozwój zainteresowań, poszerzenie umiejętności, a w przyszłości wybór odpowiedniego kierunku studiów. Szczegółowe informacje na temat rekrutacji do pierwszego liceum ogólnokształcącego znajdują się na stronie internetowej placówki.